Spotkaliśmy się dzisiaj w Starostwie Powiatowym w Łukowie, żeby omówić podstawowe zasady funkcjonowania Rządowego Funduszu Polski Ład Program Inwestycji Strategicznych, a głównie skupiliśmy się na temat Rządowego Programu Odbudowy Zabytków, mianowicie na temat finansowania, na temat celowości składania wniosków, kto może składać, aplikować o środki przyznane przez Kancelarię Prezesa Rady Ministrów z Funduszu Przeciwdziałania COVID-19 dla Rządowego Programu Odbudowy Zabytków. Także dzięki uprzejmości pana starosty spotkaliśmy się zarówno z przedstawicielami Starostwa Powiatowego w Łukowie, przedstawicielami gmin z terenu powiatu łukowskiego i miasta Łuków.
Ale chociażby do mnie osobiście zgłosił się ksiądz proboszcz z parafii Podwyższenia Krzyża Świętego w Łukowie, ponieważ tam w ostatnich latach trwają bardzo intensywne prace renowacyjne. Ostatnio możemy podziwiać piękne freski, które zostały odkryte na nowo, wydobyte spod warstw farby, tynków dawnych i dzisiaj te freski mogą cieszyć oczy, ale wiemy też, że zostały zinwentaryzowane podziemia kościoła, gdzie żeby zachować te krypty, które tam są. I tutaj ksiądz proboszcz ma pomysł na to, żeby zainwestować w renowację tej części podziemnej kościoła i udostępnić je w dalszej kolejności zwiedzającym. Wiemy, że jest to kościół barokowy, wchodzący w skład całego zespołu klasztornego pobernardyńskiego, więc tych pieniędzy na przywrócenie dawnej świetności w całości i kościoła, i zespołu będzie potrzeba jeszcze, jeszcze wiele.
Myślę, że to nie, że to początek takiego naboru związanego z zabytkami, ponieważ te potrzeby, czy w powiecie łukowskim, w województwie lubelskim są jednak spore, ale warto od tego zacząć. Ten milion złotych przykładowy milion złotych na gminę, to jest jednak znacząca kwota, która już nawet w połączeniu dwóch, trzech samorządów może bardzo wspomóc jakiś wspólny zabytek, wspólny kościół, wspólny obiekt sakralny, czy też pomniki naszej historii rozsiane na terenie, których mamy sporo na terenie powiatu łukowskiego, inne rzeczy, które tam samorządowcy mają w swoich rejestrach, gminnych rejestrach zabytków, także myślę, że bardzo, bardzo dobry nabór.
No jak widać, zostali zaproszeni do powiatu łukowskiego przedstawiciele samorządów, ale przedstawiciele również tych podmiotów, które mogą aplikować w nowym takim dużym konkursie dotacyjnym ogłoszonym przez polski rząd, Polski Ład dla Kultury. Polski Ład dla Kultury to 3 miliardy polskich złotych w skali państwa, ale z tego ponad 200 milionów trafi do województwa lubelskiego i obliczam także circa 12 milionów trafi na zabytki, na infrastrukturę kultury, infrastrukturę związaną z zabytkami do powiatu łukowskiego.